Cześć, startujemy dzisiaj od ogrodowego John Deere'a sto dziesięć cztery na cztery, taka bardziej ciekawostka niż użyteczny sprzęt na waszym gospodarstwie, dostępny na P C, Macu oraz na konsolach. Numer dwa dzisiaj to Robert G M C, czyli taka paczka krokodylków, którym możecie sobie ładować kiszonkę, czy też może znajdziecie inne zastosowanie dla nich. Dostępne na P C, Macu oraz na konsolach. Następnie mamy FarmTecha Durus dwa tysiące o pojemności dwadzieścia tysięcy oraz dwadzieścia osiem tysięcy litrów, w zależności od tego, którą konfigurację wybierzecie. Dostępny na P C, Macu oraz na konsolach. Kolejna modyfikacja to Olimac Drago G T, czyli jest to no, u nas może mało znany producent, ale w skali światowej jest to jeden z, można powiedzieć, najlepszych producentów osprzętu, jeżeli chodzi o headery do kukurydzy czy też słonecznika. No i tutaj macie akurat taką wersję, która jest zaprezentowana na tym klasie. Dostępne są te headery na P C, Macu oraz na konsolach. Następna modyfikacja to Marinelli. Jest to włoska marka. W tym przypadku mamy tutaj kultywator o szerokości dwa i osiem oraz wymagana moc sto trzydzieści koni. Dostępny tylko i wyłącznie na P C oraz na Macu. Następny Ritter F G czterdzieści pięć. Jest to taki chwytak, który możecie sobie na przednim ładowaczu umieścić. No i jak widać, może przydać się w pracach leśnych, ale podejrzewam, że wymaga to dużo no, wprawy i cierpliwości w przypadku używania tego rozwiązania. Dostępny na P C oraz na Macu. Następnie mamy tutaj pługi. Są to pługi w różnych szerokościach roboczych od jeden zero pięć poprzez jeden cztery do jeden siedem i wymagana moc jest tak jakby adekwatna do tych szerokości roboczych, czyli osiemdziesiąt, sto trzydzieści oraz sto pięćdziesiąt koni. Modyfikacja dostępna na P C, Macu oraz na konsolach. Następna modyfikacja to są takie oto wózeczki do headerów. Jeżeli te obecne w jak-, z jakichś względów Wam nie wystarczają, można się doposażyć. Dostępne na P C, Macu oraz na konsolach. D P W osiemnaście zero zero FarmTech, czyli jest to przyczepa, która posłuży Wam do zwożenia bel. Jak widać, z tyłu jest jeszcze taka wersja, można powiedzieć, z, z przedłużką, czyli dostępna jest na P C, Macu oraz na konsolach.
Następnie dostaliśmy taką beczkę do gnojowicy. Możecie sobie rozbudować obecny sprzęt, jeżeli macie taką potrzebę. Pojemność trzy tysiące sto litrów. Dostępna na P C, Macu oraz na konsolach. Następnie zbiornik na paliwo. No a paliwo teraz jest drogie, więc warto może by się zaopatrzyć w jakiś zapas, o ile uda się Wam go wykonać. Pojemność tysiąc pięćset litrów, dostępna na P C, Macu oraz na konsolach. Następnie mod, który zmienia wagę wszystkich palet na sto kilogramów. A co to oznacza? Oznacza to, że będziecie mogli je po prostu ładować ręcznie. Dostępne na P C, Macu oraz na konsolach. Następnie jest to takie rozszerzenie do silosów, w którym możecie znacznie poprawić swoje zasoby, jeżeli będziecie chcieli coś zmagazynować. Dostępne na P C, Macu oraz na konsolach. No i tu jest coś fajnego. W zasadzie ta modyfikacja jest takim odwzorowaniem tego, co, co mamy realnie, czyli są to silosy, które pozwalają Wam na magazynowanie nie wszystkich rzeczy okopowych, czyli możecie tutaj zmagazynować buraki czy też ziemniaki i to jest sprawa dosyć fajna, bo tu jest standardowy trigger, do którego wysypujecie, natomiast z drugiej strony jest miejsce, w które jest, które jest po prostu zrzutem, czyli działa tak jak standardowy silos do zboża. Mega duże ułatwienie, jeżeli będziecie chcieli sobie przechować ziemniaki i poczekać na lepszą cenę. Dostępne na P C, Macu oraz na konsolach. No i tutaj jest fabryka. Fabryka dosyć nietypowa, bo dostarczacie słomę, otrzymujecie obornik, więc można powiedzieć taki nowy rodzaj budynku produkcyjnego. Dostępny na P C, Macu oraz na konsolach. Następnie mamy kwestię dosyć minimalistyczną, czyli takie otwarte wybiegi. Jeżeli będziecie chcieli sobie coś takiego postawić, to jest to wersja naprawdę działająca no minimalnie, czyli jest, jest mała, małe koryto, jest jakiś daszek, jest tutaj koryto na wodę, więc no, zajmuje bardzo mało miejsca. Jeżeli ktoś chce się w ten sposób pobawić, to dostępne jest to na P C, Macu oraz na konsolach. Tutaj mamy jakiś update, a jeszcze jest tutaj taki lizardowy obciążnik, który mam wrażenie e, wcześniej się gdzieś pojawił, nie wiem czemu, może, może po raz kolejny dzieją się dziwne rzeczy z modami. W każdym bądź razie ta modyfikacja dostępna jest na P C, Macu oraz na konsolach. No i tutaj dostaliśmy e, sytuację e, powieloną, czyli taki oto e, wóz przeładunkowy, lizardowy, no naprawdę konkret. Jeżeli chodzi o pojemność, to jest to sto osiemdziesiąt pięć tysięcy litrów, czyli jakiś kosmos, dostępny na P C, Macu oraz na konsolach. No i jak wiadomo, w kwestii licencyjnych tam był Lizard, tu jest Colamon, czyli tu się pojawia już tak jakby no, producent licencyjny, jeżeli chodzi o wydanie tylko i wyłącznie na P C i na Macu. Tam jest sytuacja lizardowa w połączeniu z konsolami. No i tu jest coś, co powiedziałbym zadowoli osoby, które lubią poupalać swoje trzydziestki, sześćdziesiątki albo pobawić się w wielką wtopę. Więc to są łańcuchy, które można używać do holowania. Dostępne na P C oraz na Macu. Następnie dostaliśmy coś od Vertexów. Tym razem jest to rozrzutnik, który prezentuje się dosyć interesująco, czyli jest to taka troszeczkę odskocznia od tych konstrukcji, które są standardowo teraz dostępne w grze. No i ten rozrzutnik ma szerokość roboczą między dziesięć a piętnaście metrów i jest dostępny na P C, Macu oraz na konsolach. Tutaj jest lizardowy wóz przeładunkowy o pojemności dwanaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt. Jest to fajna sytuacja pod względem multi, jeżeli ktoś będzie się chciał pobawić w po prostu jeżdżenie i przerzucanie tego na jakąś naczepę albo do większego wozu przeładunkowego, no to wydaje mi się dosyć fajna sprawa. Dostępny na P C, Macu oraz na konsolach. Kolejna oborę, oborę o wymiarach trzydzieści na osiemnaście, która pomieści czterdzieści krów. Myślę, że będzie się fajnie wpasowywała w polskie klimaty, patrząc na to, w jaki sposób została wykonana. Coraz więcej pojawia się tych modyfikacji, które można powiedzieć na, na takie typowe polskie gospo można umieścić, więc no wydaje mi się, że osoby, które będą chciały sobie coś swojego stworzyć, to niedługo, biorąc pod uwagę to, jakie mody wychodziły ostatnio, będą miały taką możliwość. Dostępna na P C oraz na Macu. Kolejna modyfikacja jest też dosyć minimalistyczna, ale to jest akurat plus, bo nie zabiera dużo miejsca, więc można sobie po prostu tutaj zrobić mały, wyznaczyć małe miejsce na obornik i naprawdę zajmuje to, jak widać, niewielką ilość miejsca, bo mamy różne układy, jeżeli chodzi o obudowę. Dostępny na P C, Macu oraz na konsolach. No i mod, który powinien zainteresować osoby, które lubią pograć realistycznie i dodać do gry coś nowego, co ma rzeczywiście wpływ na rozgrywkę. Jest to mod, który dodaje realistyczne zachowanie się pojazdów ze względu na użyte opony. I to faktycznie działa. Podwójne bliźniaki czy szerokie koła po prostu dają lepszą przyczepność. Są inne opory toczenia. Można nawet podriftować i popalić gumę, jak ktoś by się bardzo uparł, na przykład pick-upem, więc polecam ten mod przetestować. Jest on dostępny z chyba no, oczywistych przyczyn tylko i wyłącznie na P C oraz na Macu. Następnie dostaliśmy update'y i dojechaliśmy do miejsca, gdzie mamy Unitraka, czyli tam, gdzie pojawił się już kolejny odcinek z ModHuba. W tym rozdaniu to byłoby na tyle. Ode mnie to wszystko. Na razie. Cześć.